Do dzisiejszego programu zaprosiłem troje kandydatów na fotel wójta gminy Krzywda. Niestety panom Krzysztofowi Wardzie i Jerzemu Kędrze wypadły ważne sprawy. Domyślam się, że zawodowe i przybyła tylko pani Beata Skwarek. Witam pani Beato.
Witam Państwa bardzo serdecznie, witam Pana redaktora.
Nie wiem, czy lepiej, że pani jest sama, czy wolałaby pani z,
No szkoda, szkoda, że kontrkandydaci nie chcieli ze mną rozmawiać, że nie pojawili się tutaj. Czyżby obawiali się kobiety? Czyżby obawiali się rozmowy ze mną?
z informacji, które dostałem w wyniku jakiejś sprawy, ale no to już jest ten temat zamykamy. No nie wygląda pani chyba na taką straszną, żeby mieli się przestraszyć.
Nie, no raczej, raczej nie.
<laughs>
<laughs> Jestem otwarta do rozmowy.
Prac- Pracowała pani ponad dziesięć lat w urzędzie gminy Krzywda, no i postanowiła pani po tym czasie kandydować na wójta tej gminy.
Tak, dokładnie. Decyzja nie była decyzją łatwą. Długo, długo się zastanawiałam. Było i za, i przeciw.
I co zdecydowało za?
No, powiem tak, że mogłam pracować w urzędzie gminy nadal. Miałam fajną posadkę, tak, tak jak dla większości mieszkańców wydawało się. Mogłam tolerować to, co się tam działo, ale powiedziałam nie. Powiedziałam nie i miało tu główny wpływ na to, to system, ogólnie system, sposób zarządzania obecnego włodarza. Bez konsultacji społecznych, podejmowanie decyzji, bez rozmów z mieszkańcami. Często, bardzo często były to nie do końca trafione inwestycje. Także to było głównym powodem mojego startu w wyborach.
Mhm. A konkretnie które inwestycje? Żeby nie...
Inwestycje, może powiem tutaj tak, już przejdę praktycznie do programu mojego. Głównym punktem jest bezpieczeństwo. Drogi, okres zimowy w naszej gminie. Drogi mieliśmy najgorsze w całym powiecie, stan ich utrzymania. Były i nieodśnieżane, i nieposypywane, także tu obecny wójt dostał czerwoną kartkę od mieszkańców.
Mhm. Takie informacje otrzymuje pani od mieszkańców ze spotkań?
Tak, takie, takie, takie informacje właśnie tak otrzymuję od mieszkańców ze spotkań. Spotykam się i indywidualnie, i na zebraniach wiejskich. Także jest to temat naprawdę rzeka w naszej gminie. Drogi były okropne, nie były w miejscowościach, co niektórych w ogóle posypywane, prócz miejscowości Krzywda, gdzie na rondzie doszło do kilku stłuczek, wtedy, wtedy dopiero zaczęło się posypywanie i dbanie o to bezpieczeństwo. Drogi również w okresie letnim wymagają poprawy, wymagają nakładów finansowych. Bezpieczeństwo to również oświetlenie naszych dróg.
Podnosi to bezpieczeństwo dla osób poruszających się czy do pracy, czy z pracy. Także brakuje nam, latarnie świecą się co trzecia, co czwarta, bądź w niektórych miejscowościach praktycznie w ogóle nie wymieniane są na energooszczędne. Jest właśnie oszczędność tu na bezpieczeństwie mieszkańców. W moim programie jest właśnie wymiana na energooszczędne żarówki, jest budowa nowych linii oświetlenia, jest budowa dróg z poszerzeniem, z oddzieleniem tym paskiem, tak żeby, żeby można było i rowerem jechać, i bezpiecznie się poruszać.
Co jeszcze mieszkańcy oczekują, o czym mówią podczas tych spotkań?
No tu jest tak samo teraz podział miejscowości pod względem wykonywanych inwestycji, tak zwanych tych placów zabaw, siłowni. W niektórych miejscowościach takie place zabaw powstały, w innych nie powstały. W tych tak dokładnie czują się mieszkańcy innych miejscowości pokrzywdzeni, a nawet ci, którzy mają powiedzmy siłownię, nie do końca oni chcieli tą siłownię.
Ktoś czuje się pokrzywdzony.
Także nie było konsultacji społecznych, nie było zapytania mieszkańców, co jest dla nich potrzebne. Tak? Nie było w ogóle rozpoznania nawet specyfiki tej miejscowości, czy tam jest dużo dzieci, czy to jest typowo miejscowość rolnicza, gdzie ta siłownia nie jest priorytetem w danej chwili. Kiedyś pewnie tak, bo ja tutaj nie będę absolutnie mówiła, że to jest niepotrzebne. Jest potrzebne, ale nie w tym czasie teraz. Także tutaj ten temat, wykorzystywanie świetlic wiejskich. W moim programie jest wykorzystanie świetlic wiejskich zgodnie z oczekiwaniem mieszkańców. W większości miejscowości posiadamy takie świetlice wybudowane bądź wyremontowane, w większości wyposażone, ale brakuje tam integracji społecznej. Ja chcę wprowadzić fundusz sołecki. Fundusz sołecki pobudzi mieszkańców do aktywności. Będzie to wydzielona pula środków finansowych z ogólnego budżetu gminy dla poszczególnych miejscowości w przeliczeniu tak na liczbę mieszkańców.
Tak jak w gminie Łuków chyba tak jest.
I tu powiem od razu, dlaczego nie ma tego funduszu w naszej gminie. Tylko i wyłącznie dlatego, że obecny pan wójt zawsze na zebraniach, zawsze na sesjach, wtedy kiedy taki fundusz powinien być, mógł być uchwalony, tłumaczył to tym, że małe miejscowości stracą, że nie będą mieć drogi, chodnika czy tego oświetlenia. Jest to nieprawda, jest to wprowadzanie mieszkańców w błąd, bo utrzymanie dróg w należytym stanie, jak również innych dużych inwestycji jest zadaniem własnym gminy i powinno to być realizowane z innych środków finansowych, a nie z funduszu sołeckiego.
Mhm.
Tak więc to było wprowadzanie w błąd zarówno radnych gminy, sołtysów, jak i mieszkańców. Tu nasz obecny pan wójt jest tego zdania, jego sposób zarządzania polegał na tym, polega na tym, że lepiej jest pójść do gabinetu i jego poprosić, tak, o daną inwestycję w danej miejscowości. Nie wiem, dlaczego obawia się przeniesienia tej współodpowiedzialności za zarządzanie dla mieszkańców. Ja chcę tego, chcę być wójtem dla wszystkich mieszkańców, chcę ich słuchać i wspólnie z nimi podejmować decyzje.
Zrobiłem krótki wywiad i wiem, że pani robi dużo spotkań, no i chodzi pani też indywidualnie po domach, po blokach, bo są też bloki w gminie Krzywda. Jak generalnie przebiega kampania, bo słyszy się, że w niektórych miejscowościach, chociażby w Łukowie, niedaleko mojego domu, są pozrywane banery, są pocięte, ludzie sobie podkładają różne świnie. Czy w gminie Krzywda też tak jest?
No powiem tutaj tak na, o sposobie mojej kampanii, czyli tak, spotykam się z mieszkańcami indywidualnie w domach, także tam, gdzie już byłam, bardzo serdecznie dziękuję za miłe przyjęcie, tak.
Czyli wygodne buty i
Tam, gdzie jeszcze nie dotarłam, postaram się być, jeśli nie, to już dzisiaj przepraszam, że nie udało mi się odwiedzić, nie uda mi się odwiedzić. Nie wynika to z mojej niechęci, tylko po prostu no, z braku czasu. Teren gminy jest rozległy, chcę ze wszystkimi chwilę porozmawiać, nie rozdawać tych ulotek tak w trybie tym pocztowym, tylko poświęcić każdemu chwilę czasu. Tu na temat banerów, zrywania plakatów, no powiem tak, może nie jest tak jak w innych gminach, tak źle. Są sytuacje, gdzie te plakaty są zaklejane jedne drugimi. Ja cały czas tłumaczę moim osobom odpowiedzialnym za rozplakatowanie moich, moich tych plakatów, żeby nie zaklejali nikogo, żeby tego nie robili, bo wydaje mi się, że to jest takie, no nawet tu na przykładzie obecnego wójta powiem, że jest to przykre, gdzie obecny włodarz po dwunastu latach urzędowania no, czepia tak duże, olbrzymie banery od słupa do słupa, czy plakaty na każdym praktycznie drzewie, tablicy ogłoszeń. Czyżby obawiał się, że go mieszkańcy nie znają? To takie no, trochę, trochę, trochę śmieszne nawet i, i przykre, że musi się tak promować i pokazywać.
no może wie, jaka jest skuteczna kampania po prostu.
No raczej, raczej plakaty, raczej banery wyborów nie wygrają.
Mhm.
Jest tu jak najbardziej kontakt osobisty. Wydaje mi się, że, że takim sposobem najlepszym.
Mhm. Ale kontrkandydaci też robią spotkania.
Tak, spotkania robią i kontrkandydaci, i ja, tu obecny pan wójt. Nie wiem, jak to się dzieje, takie spotkania organizuję podczas swojej pracy.
W godzinach pracy służbowym samochodem. No szkoda, że go tutaj nie ma, bo zapytałabym go o to, czy, czy po prostu tak może być, czy tak powinno być, czy my mamy równe szanse. Ja po prostu w urzędzie nie pracuję. Trzeci kontrkandydat, tak, tak samo nie, w czasie pracy nie prowadzi kampanii.
Mhm.
Spotkania organizuje po godzinach swojej pracy. Także tu nierówne są szanse. Odnośnie jeszcze tych banerów na, na tych słupach powiem tylko to, że no, obecny pan wójt naraził mieszkańców Radoryża Smolanego na niebezpieczeństwo. Te banery były zaczepione do słupów, było tam jakieś spięcie, także w całym Radoryżu nie było światła przez, przez ten wieczór. Był strach mieszkańców.
Może to jest skuteczna kampania, bo każdy się dowiedział.
No myślę, że tu tak, za, zabłysł, na pewno zabłysł bardziej niż te latarnie.
Było o bezpieczeństwie, o sposobie zarządzania, o sołectwie, funduszu sołeckim. Co jeszcze Beata Skwarek oferuje mieszkańcom, przedsiębiorcom gminy Krzywda?
Przejdę tutaj do dużej miejscowości Okrzeja, która jest miejscowością, o której wójt obecny przypomina sobie zawsze przed wyborami. Jest to duża miejscowość. Ja chcę realizować tam inwestycje przez cały czas kadencji, nie tylko w ostatnich miesiącach przed zakończeniem. Czyli tu to, co ja planuję, będzie przeznaczenie wpływów z targowiska, równowartość tych wpływów na realizację zadań właśnie w tych miejscowościach. Targowisko w Okrzei rozrosło się, już jest ponad dwadzieścia lat, a nadal teren jest nieutwardzony. Także wtedy, kiedy pada deszcz, tam należałoby chyba pływać.
Mhm.
Także tu na pewno zwrócę uwagę na, na tą miejscowość. W moim programie są również ulgi dla przedsiębiorców. Chcę, żeby na terenie naszej gminy powstawało jak najwięcej zakładów pracy, nawet małych, małych działalności gospodarczych i proponuję tu ulgi dla przedsiębiorców, którzy będą zatrudniać osoby z terenu naszej gminy. W ten sposób i tak nasza gmina zyska z wpływów, tak, z podatków. Kolejną sprawą jest tu Zakład Gospodarki Komunalnej. Chcę doposażyć go w sprzęt, chcę przekształcić go w zakład, w spółkę, tak byśmy mogli zlecać w trybie bezprzetargowym usługi odśnieżania, usługi wywozu nieczystości. Zakład Gospodarki Komunalnej w gminie Adamów, czyli sąsiedniej, jest przekształcony, odbiera już teraz odpady z innych nawet gmin i my nie możemy pozwolić sobie na to, żeby gmina Krzywda, większa, drugie tyle tak, od gminy Adamów z mieszkańcami blisko około jedenastu tysięcy, Żebyśmy my nie mieli tego u siebie, tak?
Mhm.
Na pewno tu zaoszczędzimy na tej usłudze, czy to odśnieżania, czy wywozu nieczystości. Przy odśnieżaniu, przy utrzymaniu tych dróg w należytym stanie również będę mogła to egzekwować u osób od siebie, tak? U dyrektora Zakładu Gospodarki. Także również jest to bardzo, bardzo korzystne. Obecnie takie usługi świadczy prywatny przedsiębiorca. W, w zimie, która minęła, po prostu widać było, że jednak nie było to wykonane tak, jak być powinno. Kolejny temat, oświata, szkoły. Gdziekolwiek nie byłabym, czy na zebraniu wiejskim, czy na spotkaniach indywidualnych, jest to tak samo temat drażliwy. Chodzi tu głównie o dowóz dzieci, o stan w szkołach, remonty, łazienki naprawdę są w opłakanym stanie. Oszczędzamy, obecny pan wójt oszczędza na szkołach, na oświacie, oszczędza na tym, że w szkołach brakuje papieru toaletowego, ręczników jednorazowych, gdzie w tych czasach no, jest to nie na miejscu, tak? W naszej gminie oszczędza się na szkołach, tak jak powiedziałam, tak, na bezpieczeństwie dzieci. Przykład podam tu taki, że samochód służbowy, który zakupił no, pan wójt obecny, był o wartości około siedemdziesięciu tysięcy. Autobus szkolny, który był zakupiony w poprzednim miesiącu, za kwotę około dwudziestu tysięcy. Czyli widać tu, na kim my oszczędzamy. Czy idziemy w dobrym kierunku? No myślę, że tu mieszkańcy odpowiedzą sobie na to pytanie. Oszczędzamy na bezpieczeństwie dzieci, a z samochodu służbowego korzysta jedna osoba. Pracownicy rzadko kiedy mogą skorzystać akurat właśnie z tego samochodu. Szkoły również w moim programie chcę, by może nie w każdej szkole, ale jeśli by udało się, to w każdej szkole był gabinet stomatologiczny. Na ten cel są środki z budżetu państwa, także na pewno nie będzie to przeszkodą finansową w naszym budżecie gminy, byśmy takie gabinety mogli otworzyć. W gminie Adamów również taki gabinet funkcjonuje.
Mhm. Mówiła Pani o inwestycjach, e, planowanych inwestycjach. E, czy stan kasy gminnej e, pozwala na szaleństwo w inwestycjach? Jak wygląda e, zadłużenie? Czy w ogóle jest zadłużenie w gminie Krzywda?
Tak, tu są różne głosy odnośnie kwoty zadłużenia. Ja będę posługiwała się tylko tym, co sprawdziłam, co byłam w stanie sama sprawdzić.
Czyli stan na grudzień dwa tysiące siedemnasty rok, zadłużenie wynosiło około dziewięć milionów sześćset. W chwili obecnej, w chwili obecnej, może nie w chwili obecnej, w, w czerwcu tego roku, również w sprawozdaniach, które są przesyłane, sprawdziłam, to zadłużenie, że tak powiem, jakby spadało, tak, jest osiem milionów sto. Ale od razu tu mówię, że inwestycje są nadal realizowane. U nas jest teraz praktycznie miesiąc cudów. Codziennie rano powstaje nowa inwestycja, budzimy się rano, jest droga, tak, a wczoraj jej nie było.
Dobrobyt w Krzywdzie.
Dobrobyt, tak, często nawet radni do końca nie wiedzą, gdzie, co będzie realizowane, bo zmiany w budżecie są bardzo często. Zmiany inwestycyjne. Także zastanawia mnie to, że jak to się dzieje teraz? Inwestycje są realizowane i zadłużenie spada? Czyli to jest tak samo pytanie do obecnego um, pana wójta. Szkoda, że go dzisiaj tu nie ma. Pytałam radnych, radni nie potrafią mi na ten temat nic konkretnego odpowiedzieć, radni z obecnej kadencji. Na pewno są zaciągane kredyty, z tym, że jeszcze nie wykazywane w sprawozdaniach. Także stan obecny zadłużenia nie jest mi do końca znany. Mówi się o różnych kwotach, ale dużo, dużo wyższych niż te osiem milionów sto. Mam tu przed sobą ulotkę obecnego pana wójta i chcę zwrócić uwagę na to, że wprowadza w błąd mieszkańców. Jest tu tak pięknie, pięknie napisane sukcesy minionej kadencji.
Konkretnie?
Ja jestem mieszkanką Zimnej Wody, jeżdżę przez Krzywdę no, praktycznie codziennie, kilkakrotnie i ja dworca w Krzywdzie nie widziałam w takim stanie, jaki jest pokazywany tu na ulotce. Z tego, co, co wiem, co sprawdziłam, ten dworzec jest zakupiony, ale absolutnie jeszcze nie wyremontowany i nie jest w takim stanie, w jakim tu jest pokazany. Kolejna inwestycja, Huta Dąbrowa Biblioteka. Oczywiście jest w budowie, ale nie w takim stanie, w jakim tu jest pokazana. Wola Okrzejska, rowery. Te rowery gdzieś są zamknięte. Jestem już po spotkaniu z mieszkańcami Woli Okrzejskiej. Nie było to do końca przemyślane, nie było to konsultowane, tak, z mieszkańcami Woli Okrzejskiej.
Czyli nie korzystają na chwilę obecną.
Na pewno mają inny pomysł, jeśli by ich ktoś zapytał, raczej byłyby to być może rowery, ale w inny sposób wykorzystywane. W chwili obecnej są po prostu zamknięte. Kolejne, Ruda, plac zabaw. Tą, tę inwestycję zrealizowało Stowarzyszenie z Rudy, także no tu obecny pan wójt chwali się. Jest to zasługa obecnego sołtysa Rudy i mieszkańców. Sami napisali wniosek, sami zrealizowali projekt, zrobili otwarcie, także to nie do końca jest sukces obecnego pana wójta.
Tu jest jeszcze kilka takich punktów, o które bym go zapytała, gdyby dzisiaj tutaj z nami był. Mamy przykładowo stworzenie nowych miejsc pracy. No ja nie wiem, jakie miejsca, jakie miejsca pracy pan wójt miał na myśli, bo nie zaobserwowałam tego. No chyba że chcę tutaj chwalić spółdzielnię socjalną, w której jestem prezesem. Tak, jak najbardziej, tam powstały miejsca nowe pracy i powstają nadal.
I tam powstały nowe, tak?
Także chyba że, że to sobie wziął jako swój sukces. Kolejne, budowa boisk. Nie wiem, ile tam tych boisk było wybudowanych. Także jest tu dużo, dużo pytań do obecnego wójta, gdzie naprawdę wprowadza w błąd mieszkańców. No, punkt dalszy.
To mieszkańcy mogą na spotkaniach pytać.
Tak dokładnie ja na tych swoich, gdzie spotykam się z mieszkańcami, rozmawiam z nimi na ten temat i staram się im wyjaśnić, że tu w większości jest nieprawda i konkretnie wprowadzanie w błąd. Co jeszcze powiem, że na spotkaniu w mojej miejscowości w Zimnej Wodzie obecny pan wójt poświęcił dużo czasu, dużo energii na przedstawienie mojego życiorysu. No takie troszeczkę dziwne, tak? Czyżby nie miał planu na rozwój gminy na y, przyszłe pięć lat, że tak bardzo skupił się na mojej osobie?
Może zaś mieszkańców akurat ciekawił bogaty życiorys Beaty Skwarek.
No powiem tak, że w mojej miejscowości było to zbędne, no bo tam akurat mieszkańcy mnie znają, także nie było bez potrzeby opowiadanie o mnie.
Każdy znał? Mhm.
Jest to troszeczkę nie na miejscu i proponowałabym kontrkandydatom skupić się na swoich programach wyborczych.
Jeszcze chciałem wrócić do tych spotkań indywidualnych i zbiorowych. Co obiecujecie mieszkańcom? Co Beata Skwarek obiecuje?
Ja będę wójtem, który z uwagą będzie wsłuchiwał się w głos mieszkańców, także mogę obiecać uczciwość i dobrą współpracę. Liczę na Państwa głosy i obiecuję, że Was nie zawiodę.
A ja zapraszam Państwa zarówno do spotkań z każdym kandydatem, nie tylko w gminie Krzywda, ale we wszystkich gminach, jeżeli takie są organizowane, no i oczywiście do wzięcia udziału w wyborach, które już w przyszłą niedzielę, dwudziestego pierwszego października. Gościem dzisiejszego programu była pani Beata Skwarek, kandydatka na wójta gminy Krzywda. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję również.